Jakie było twoje życie zaraz po sprzedaniu firmy? Jak, czy to jest, jakie to jest uczucie sprzedać firmę, z którą byłaś związana tak długo i nagle jej nie ma?
Mhm.
Jak to wygląda, jak wygląda twoje życie?
No cały ten proces transakcji jest zazwyczaj y, lekko stresujący, tak? No bo, no bo ta transakcja jest czymś nowym, czego nigdy nie robiłeś i tak dalej, i tak dalej. Czekasz na, tą, na ten moment, na ten moment sprzedaży firmy, no i też jakby otrzymania pewnych y, y, gratyfikacji finansowych.
Mhm.
I myślisz sobie tak, ale to będzie wolność, ale to będzie piękny czas, już super, nie muszę, tak, już nie muszę tego robić, bo jesteś tym zmęczony, tak? I nagle to sprzedajesz i powstaje wielka pustka.
Mhm.
I na początku tą pustka, tej pustki tak nie odczuwałam, no bo wiadomo, wakacje, to wyjazdy, no ale na czwartych wakacjach to nie jest moja natura. Na czwartych wakacjach mówię sobie, no dobra, okej, no fajny hotel, fajne wszystko, no ale co dalej robić?
Mhm. Mhm. Miałaś tak trochę, że delikatnie żałowałaś, czy nie żałowałaś tego?
Yy, wiesz co, tak, tak, może nie, że żałowałam, żalu nie miałam, bo to nie było już innego wyjścia, ale miałam taką, takie poczucie zakończenia pewnego etapu w moim życiu, który był bardzo ważny i zagubienia, olbrzymiego zagubienia, bo ja nie wiedziałam, w którym kierunku skręcić.
Ale szkoda ci było. Mhm.
I to odnajdywanie siebie biznesowo drugi raz było dla mnie największym wyzwaniem. No bo jednak całe moje życie dorosłe robiłam tą firmę i byłam w nią w stu procentach zaangażowana, ale w wieku trzydziestu ośmiu lat nie masz tej firmy i nie wiesz, ja wtedy nie wiedziałam, że marka osobista będzie moja na takim etapie, jakim jest teraz, tak?
Mhm. Mhm.
I że będzie dawała mi tyle radości, tylko byłam w punkcie zero.